Cześć Ninja! Dzisiaj zapraszam Cię na specjalną jogę na poprawę humoru. Niezależnie od tego, jak bardzo czujesz się teraz zdołowany albo jak <laughs> niską masz energię, mam nadzieję, że po tej sekwencji poczujesz się naprawdę dobrze, a pomogą mi w tym dzisiaj moje asystentki. <laughs> Rozkładaj matę, wbijaj się w dresik. Czekam na Ciebie.
Yoga, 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 ninja yoga, gangsta yoga.
Na początek siądź sobie wygodnie w siadzie skrzyżnym, rozłóż ciężar równomiernie pomiędzy prawym i lewym pośladkiem. Weź głębszy wdech do klatki piersiowej, do brzucha i zrób swobodny wydech ustami. I jeszcze jeden głębszy wdech. Ej, swobodny wydech. Super. A teraz z kolejnym wdechem podciągnij barki wysoko, wysoko do uszu. Możesz się trochę skrzywić i z wydechem opuść barki i cały ciężar z nich do ziemi. I z wdechem jeszcze raz wysoko, wysoko, wysoko do uszu i z wydechem luzik do ziemi. I z kolejnym wdechem unieś ręce, spójrz na dłonie. Z wydechem powoli oprzyj sobie lewą rękę z boku. Z wdechem wydłuż się, spójrz w niebo, a z wydechem powoli skłoń się do lewej strony. I z wdechem odkręć mostek do sufitu. Z wydechem skręć się w stronę maty. Z wdechem mostek do sufitu. Z wydechem skręć się w stronę maty. I z wdechem powoli unieś się do góry, wydłuż się. I z wydechem oprzyj sobie prawą dłoń z boku. Z wdechem wydłuż cały lewy bok. I z wydechem skłoń się w prawo. I z kolejnym wdechem mostek do sufitu. Z wydechem mostek do ziemi. I z wdechem do sufitu. Z wydechem do ziemi. I z wdechem powoli do góry. Wydłuż się. Z wydechem oprzyj swoją lewą dłoń z tyłu za pośladkami. Z wdechem się wydłuż. Z wydechem włóż prawą dłoń za lewe udo. Z wdechem załóż sobie koronę na głowę. Opuść barki i skręć się z wydechem. <laughs> Spójrz za swoje lewe ramię. Hej mała! <laughs> Z wdechami rośniesz, z wydechami skręcasz się. <laughs> I powoli z kolejnym wdechem do góry. I z wydechem ułóż sobie prawą dłoń z tyłu za pośladkami. Z wdechem wydłuż cały lewy bok i z wydechem włóż sobie lewą dłoń za prawe udo. Opuść barki. Z wdechem załóż koronę i z wydechem skręć się, spójrz za swoim prawym barkiem. Z wdechami rośniesz, z wydechami opuszczasz barki, rozluźniasz plecki, westchnij sobie.
I z kolejnym wdechem wracamy do centrum. Wydłużamy się, spójrz na dłonie z wydechem, odkręć wnętrze dłoni do mnie, przybij mi wirtualną pionę, ją, zegnij ręce w łokciach i opuść łokcie, barki, ręce w dół. Super! I przechodzimy powoli do klęku podpartego. Postaraj się ułożyć yy, kolana mniej więcej na szerokość bioder, dłonie pod barkami. I z kolejnym wdechem delikatnie unieś brodę, zrób wklęsłe plecy. Z wydechem zrób koci grzbiet i przeciągnij się przyjemnie. I z wdechem broda do góry, delikatnie ugnij łokcie, delikatnie wklęsłe plecy. Z wydechem koci grzbiet, przyjemnie się przeciągnij. Z wdechem unieś brodę, z wydechem spójrz na swoją prawą piętę. Z wdechem spójrz przed siebie. Z wydechem spójrz na swoją lewą piętę. Z wdechem przed siebie, a z wydechem skłoń się powoli do pozycji dziecka. Rozluźnij głowę, wypuść ręce, westchnij sobie. I z kolejnym wdechem powoli wracamy. Klęk podparty, delikatnie unieś brodę. Z wydechem powoli podwiń palce stóp i przejdź sobie do psa z głową w dół. Jeszcze ugięte nogi w kolanach. Powoli wydłuż boki ciała i popedałuj sobie. Prawa, lewa pięta. Pokiwaj głową na tak, na nie. Westchnij sobie. I z kolejnym wdechem deseczka. Z wydechem pies z głową w dół. Z wdechem deseczka. Z wydechem pies z głową w dół. I z wdechem jeszcze jedna deseczka. Postaraj się podkulić ogon i zostań na jeden wdech, na jeden wydech. I jak najwolniej połóż się teraz na brzuszku. Możesz zgiąć ręce w łokciach, utrzymać się na chwilę w kiju, jeżeli dasz radę, a jeżeli nie, to z godnością i w miarę bezszelestnie, jak ninja, kładziemy się na ziemi. Trochę bobków mam tu przed sobą. <laughs> Okej. I teraz jak leżysz na ziemi, ułóż sobie ręce wzdłuż tułowia, przełóż stopy na grzbiety, delikatnie napnij pośladki, ściągnij łopatki i pociągnij teraz dłońmi w stronę pięt. Oderwij klatkę piersiową od maty. Jeżeli możesz, oderwij też uda i oddychaj. I staraj się oddychać do brzucha. Jeżeli nie masz super <laughs> pełnych jelit, jeżeli nie zjadłeś przed chwilą wielkiego posiłku, to możesz wykorzystać ten czas na wymasowanie sobie organów wewnętrznych. Jeżeli czujesz, że możesz więcej, to zegnij sobie nogi w kolanach, złap za kostki i powoli pozwól, żeby stopy pociągnęły Cię jeszcze bardziej w tył. Cześć kozy! Oddychamy.
A jeżeli to jest za dużo, to zostań sobie w górze i oddychaj. Jeszcze jeden wdech do brzucha i z wydechem powoli. Oprzyj sobie dłonie na macie, podwiń palce stóp, delikatnie zasij pępek do kręgosłupa i z kolejnym wydechem przejdź do psa z głową w dół. Możesz sobie jeszcze ugiąć nogi w kolanach, popedałować trochę. Prawa, lewa pięta, luźna głowa i z kolejnym wdechem klęk podparty. Delikatnie unieś brodę, spójrz przed siebie. Z wydechem koci grzbiet. Z wdechem broda do góry, plecy wklęsłe. I z wydechem pozycja dziecka. Rozluźnij się, westchnij sobie. I z kolejnym wdechem ręce, tułów i pośladki do góry. Wydłuż się. Spójrz teraz na lewą dłoń. Odkręć wnętrza dłoni na zewnątrz i z wydechem ręce szeroko na boki. Spójrz na swoją lewą dłoń za siebie. Z wdechem do góry i do centrum. I z wydechem jeszcze raz w tę samą stronę skręt. I z wdechem powoli do góry i do centrum. Spójrz teraz na swoją prawą dłoń. Z wydechem skręć się za prawą dłonią. Z wdechem do góry i do centrum. I z wydechem jeszcze raz skręć za prawą dłonią. I z wdechem powoli do góry i do centrum. Z wydechem pozycja dziecka. Rozluźnij się, westchnij sobie. Z kolejnym wdechem klęk podparty. Delikatnie unieś brodę. Z wydechem koci grzbiet. Z wdechem spójrz do góry. Z wydechem pies z głową w dół. I uwaga, po wydechu ustawiamy stopy po zewnętrznej stronie dłoni. <laughs> I przechodzimy sobie do malasany, kucamy. <sighs> Oddychaj. Postaraj się opuścić pięty w dół. Postaraj się unieść mostek, założyć koronę na głowę, opuść barki. I teraz uwaga, z kolejnym wdechem odrywamy pięty od maty. Ręce szeroko otwieramy klatkę piersiową, patrzymy do góry, a z wydechem powoli odkładamy pięty na matę i nurkujemy sobie w skłonie w przód, broda do mostka. I z wdechem jeszcze raz pięty do góry. Unieś mostek, unieś koronę, ręce szeroko i z wydechem powoli nurkujemy. Skłon do przodu, wróć z piętami na ziemię. I z wdechem. Jeszcze raz wdech. I z wydechem powoli skłon do przodu. Teraz przyklej dłonie porządnie do maty. Powoli przejdź do psa z głową w dół.
Popedałuj sobie. Prawa, lewa pięta jeszcze raz. Z wdechem powoli deseczka. <laughs> Ja się trochę przesunę. Z wydechem powoli, jak najwolniej. Połóż się na brzuszku. I jeszcze raz. Albo pozycja świerszcza, albo jeżeli możesz, złap się za kostki i odchyl się troszkę mocniej. Oddychaj do brzucha. Poczuj teraz, jak otwiera się twoja klatka piersiowa. Jak rozciąga się cały przód ciała, jak otwiera się serce. Soczyste wdechy i spokojne wydechy. I z kolejnym wydechem powoli puść ręce, ułóż sobie dłonie przy dolnych żebrach i powoli przejdź do pozycji dziecka. Rozluźnij się w skłonie w przód. Puść głowę. Westchnij sobie. Możesz się trochę powiercić. I powoli ułóż sobie lewą dłoń przy lewym kolanie. Przełóż tułów nad lewe udo. Jeżeli możesz, to powędruj prawą ręką maksymalnie w lewo, tak żeby przejść do miłego skrętu skłonu, żeby sobie rozciągnąć plecki. Hmm. Westchnij. Powoli wróć do centrum. I teraz ułóż sobie prawą dłoń przy prawym kolanie. I powoli przełóż tułów nad prawe udo. Lewą ręką sięgnij w prawo i przejdź do skrętu skłonu. Rozciągnij sobie teraz lewą stronę plecków. Westchnij. I z kolejnym wdechem powoli wróć do centrum. Przełóż sobie dłonie na opuszki palców, rozszerz trochę kolana, połącz duże paluchy stóp i pobujaj się. Prawa, lewa strona. Hmm. Postaraj się rozluźnić plecki. Hmm. I rozluźnij się całkiem w skłonie w przód. I z kolejnym wdechem powoli podnieś się do góry. Usiądź sobie na piętach, tak żeby Ci było wygodnie. Z wdechem unieś ręce. Z wydechem powoli połóż sobie lewą dłoń na prawej łopatce. Złap za lewy łokieć, postaraj się delikatnie podkulić ogon i delikatnie otworzyć sobie teraz całe ramię, pachę. Pamiętaj o luźnej głowie, luźnej twarzy, korona na głowie. Oddychaj.
Hmm. I z kolejnym wdechem powoli unieś ręce do góry, wydłuż się. I z wydechem zmień stronę. Teraz ułóż prawą dłoń na lewej łopatce. Złap za prawy łokieć. Pamiętaj o luźnej głowie, miękkiej twarzy, o koronie na głowie. Hmm. Oddychaj, otwórz się delikatnie. I z wdechem powoli unieś ręce do góry, wydłuż się. Z wydechem powoli odkręć wnętrza dłoni do mnie. Przybij mi wirtualną pionę. I powoli zginamy łokcie, opuszczamy łokcie, barki, ręce w dół. I powoli usiądź sobie wygodnie. To znowu może być siad skrzyżny, albo jeśli Ci wygodnie, możesz zostać w siadzie na piętach. Zmień sobie splot na ten mniej oczywisty. Zamknij na chwilę oczy. Poczuj podstawę pozycji, to jak siedzisz, jak rozkłada się ciężar pomiędzy prawym i lewym pośladkiem. Odnajdź swoją głowę, załóż koronę. Puść barki, pozwól, żeby zupełnie swobodnie opadły sobie w dół. Hmm. Poczuj, jak każdy wdech wpływa do Twojego ciała, do klatki piersiowej, w okolice serca, być może również do brzucha albo do boków ciała. Pozwól, żeby każdy wdech przyjemnie wlewał się do Twojego tułowia. I pozwól, żeby z każdym wydechem z Twojego ciała wypływało wszystko, czego już nie potrzebujesz. Zrób miejsce na coś nowego, wspaniałego. Każdy wdech otwiera Cię i odżywia. Każdy wydech robi przestrzeń w głowie, w sercu, w brzuchu, w miednicy. A teraz przywołaj wszystkie te rzeczy, za które czujesz się wdzięczna, wdzięczny. Chociażby takie najprostsze, że masz to cudowne, wspaniałe ciało, które robi wszystkie te magiczne rzeczy, jak oddychanie, krążenie krwi, trawienie, ruch, uczenie się nowych rzeczy. I uśmiechnij się do siebie takim wewnętrznym uśmiechem, który rozświetla wszystko od środka. A teraz zdecyduj, jak chcesz się czuć.
I powoli otwórz oczy. Przeciągnij się ze mną. A, na wszystkie strony. O, zrób sobie jeszcze wszystkie te przyjemne ruchy, na które teraz masz ochotę, jeżeli takie ruchy są. A ja dziękuję Ci ogromnie za tą wspólną praktykę. Mam nadzieję, że będziesz tutaj do mnie wracać. <laughs> Do zobaczenia.